Oj, oj, oj.
Kurwa, co ty robisz? Pojebany jesteś jakiś? Leman?
Strzał był ładny, Lechu. Jak ładnie, że zrobił.
No ładnie, ładnie.
Dobrze tam dusisz Polskiego, dobrze.
Casedrop kropka e u, sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnóż swój ekwipunek. Korzystaj z natychmiastowych wypłat skinów. Odbieraj codzienny bonus nawet do stu złotych. Casedrop kropka e u otwiera skrzynki za P S C, Blik, S M S lub przelew. Link w opisie, polecam.
O, wrócił.
To zaczynamy.
W ogóle słuchajcie, chciałbym, żeby każdy z was teraz przypomniał sobie jakąś zajebistą akcję na Mirażu, jaką zrobił, dobra? Już taką zajebistą akcję.
Ja nie miałem.
Zajebistą akcję na Mirażu?
Tak.
A go ready? Ja przypomniałem sobie.
Jarek, jak kiedyś w ostatniej rundzie zrobiłeś full control na B apartamentami, no.
Kosy.
Wszedłeś na plecy.
Albo w półfinale Majora e, z tego, z Maga na B. Jak było można.
O.
Z brazolami.
A ja na S A dzisiaj trzech zabiłem.
No to zajebiście, Pago, o to chodzi właśnie.
Nie!
<laughs> Ty, bo ten yellow jebany ma dalej pięć.
Który to powiedział?
Izak. To Izak mówił.
No. Co złego to nie ja, no bez przesady.
Ale
Senia był wcześniej.
Paka standard jest.
Spróbuj broić.
Broić.
Brój, ja patrzę ci przejazd.
Zabił mnie.
Czemu
Bomba była po prawej stronie, no. Po prawej stronie była bomba, nie po lewej.
Myślałem, że po broń pobiegłeś czy coś.
Nie, no po prostu, no chciałem No.
Przestrzelił.
Gdzie była po prawej stronie, nie była na standardzie takim typowo podłożonego do prawej, no nie dało się złapać.
Kurde, ale dziewięćdziesiąt osiem dwóch typowi dałem.
Jak przeleciał.
No, no przeleciałem. No, pierdolę. No, pierdolę to. Co? E...
O, Pogowski jeden H P.
Co ty powiedziałeś?
Nic.
Ciężka piłka.
O kurwa!
Nie wiem. Ej, się nie w takiej sytuacji, powiedz.
Kurwa!
<laughs>
Nie no, co jest dzisiaj? No jak ja mam nie przeklinać? Jak mam być?
Raczydło.
Znowu samobój, no jak ja mam... Co ty powiedziałeś?
nie
Kuror śmierdzielu?
<laughs> No jełop, czy jesteś?
No.
Dobra!
A ciebie żegnamy już z gry, no. Nie odzywaj się, jak nie grasz.
Ale chyba dostałem kamieniem jednym.
Kurde, czemu drugi?
A,
Dlaczego czwarty, no? Pluję.
No jesteś...
Kurde.
Dupa, czy?
Dobra tam, ty jesteś fiutor, no. Nie odzywaj się do mnie więcej.
Dobra. Najbliżej jest
Nie, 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 proszę. Ja pierwszy raz gram.
Super. Trumny może.
O kurwa, nie spaliłem trójek.
No. Chciałem.
Dwóch C T.
C T, C T jeden. Dwóch, dwóch.
Na pewno dwóch? Tak.
Macie flasha na set?
No bajtuję!
Piździe.
Widzicie, jak Kewa trzyma w rękach? <laughs> Co oni robią za update'y, ty? Kupujesz Kewa i, z... i Kevlar w rękach trzyma z hełmem. Nie, to jest... Jaja to są jakieś. Pozwara. A! A! Co on robi, ty za debil? Can you flash kitchen? One more.
O, dostał.
Ale się odjebało.
Dzięki, chłopaki.